Generalnie kryptografia jest, można powiedzieć, dzisiaj kluczowym elementem, jeśli chodzi o komunikację. Już w starożytności ludzie starali się ukrywać swoje tajemnice, mają swoje tajemnice i od zawsze chcieli je ukrywać. W związku z tym powstało coś takiego jak szyfr Cezara. To jest taka najstarsza w sumie i najprostsza metoda kryptograficzna, jaka została przez archeologów odnaleziona. Ona poniekąd, ta metoda fascynuje. Juliusz Cezar, bo to jemu przypisuje się właśnie stosowanie, wynalezienie i używanie tego głównie do komunikacji wojskowej. Na co on wpadł? Wpadł na coś takiego, że jeżeli na przykład chciał wysłać sobie słowo, załóżmy kawa, no to w tym momencie ustalał sobie klucz. Zwykle były to trzy miejsca. Chodzi o to, żeby każdą literę z tego słowa kawa przesunąć o trzy miejsca. Czyli jeżeli mamy K, L, M i mamy co? N w tym momencie. Mamy A, B, C i mamy D. I to samo robimy z W, gdzie mamy Z, i to samo robimy z A, gdzie mamy D. Czyli tak naprawdę powstało nam z tego przesunięcia nowe słowo N D Z D. Można powiedzieć, że ten szyfr Cezara to jest taki typowy przykład kryptografii symetrycznej, gdzie mamy ten sam klucz, który nam służy do szyfrowania i deszyfrowania informacji, czyli znajomość tego klucza właściwie tej informacji, że trzy miejsca mamy, daje nam możliwość odszyfrowania i ponownego zaszyfrowania tego naszego dokumentu.